Siema, siema, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj troszeczkę mój przykurzony rowerek odświeżymy, że tak powiem, i jadę sobie na wycieczkę. I dzisiaj zrobię test. Dzisiaj pojadę rowerem jak skuterem, czyli sterownik, wszystko przesterowane na maksa, jazda na manetce, bez używania pedałów, typowa rekreacyjna jazda a la skuter. Więc zapraszam Was, zobaczymy, ile amperogodzin zejdzie mi przy ilu kilometrach i to sobie wszystko później jakoś tak poobliczamy. Więc by nie przedłużać, lećmy w trasę. Zresetowałem sobie, o tak, miernik na trzydzieści amperogodzin. Baterię mam około siedemnastu, ale chodzi o to, żeby sprawdzić, ile spadnie zużycie od trzydziestu. Bateria naładowana na full, pięćdziesiąt cztery przecinek sześć, jak widzicie. Lecimy, sprawdzimy, ile to pali. Dobra, woli ścisłości pokażę Wam teraz jeszcze ustawienia, jakie mam na wyświetlaczu, żebyście widzieli. O, tak się prezentują moje ustawienia. Speed limit maksymalny. Tutaj mam funkcję C cztery, to jest funkcja odpowiedzialna za manetkę, czyli pozycji dwa, limit prędkości też na siedemdziesiąt dwa i parametr C trzynaście, nie, przepraszam, C czternaście jest nastawiony na trzy, czyli na największy stopień wspomagania, jaki może być z tego sterownika. I lecimy, tak jak mówię, na maksa mam trzy baterie, sprawdzimy sobie. Yy, jeszcze raz powtarzam, ustawiłem sobie tutaj na trzydzieści amperogodzin. No baterię mam mniejszą, ale zobaczymy na, na ile kilometrów, ile amperogodzin nam zje. Wszystko sobie podliczymy na koniec odcinka. Więc o, wszystko tego, dystans skasowany. Więc lecimy i zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że polecimy sobie tak czterdzieści na godzinę, będzie ok. Kolejna chwila odpoczynku. Nie wiem po czym, bo się wcale nie zmęczyłem. Nie, żartuję. Tak sobie przystanąłem na siusiu. Tak, bajkerzy czasami coś sikają. Oh. Powiem wam, że jest bardzo gorąco, jest dwadzieścia siedem stopni. Na zwykłym rowerze nie wyobrażam sobie jazdy w tym momencie. Spójrzcie na to. To jest życie. To jest życie, jakie lubię. Ta wolność. Jedziemy dalej.
Sypki piach. Wow, wow. Zarzuca dupą. Dojechałem do Zalesia, prawie. Jest tutaj parę set metrów stąd. To jest moje miejsce, gdzie zakończam swoje treningi. Tak, treningi, bo jak widzicie, mam bebzon, jaki mam. Kiedy moja waga przekroczyła magiczną stóweczkę, powiedziałem nie, tak dalej być nie może. Koniec z jedzeniem czego popadnie. Już się najadłeś, Marcin, w swoim życiu tego, co miałeś najeść. Więc dieta to raz. I druga sprawa ćwiczenia. A że nie lubię siłowni i tych wszystkich hantelków, pompeczek, czy też sztang. Lubię jeździć na rowerze, więc zlikwidowałem w drugim rowerze silnik, po prostu zamieniając koło na zwykłe bez silnika. Wywaliłem baterię, no sterownik został i okablowanie, ponieważ nie chcę, no nie chcę tego niszczyć, w razie czego jak kiedyś z żoną będę chciał pojechać na elektrykach dwóch. Wsadzam baterię, wsadzam koło, podpinam wtykę i jedziemy. Ech, ale wracając, lubię jeździć na rowerze, więc postanowiłem jeździć codziennie około trzydziestu kilometrów. Co prawda już to robię od półtorej tygodnia. Powiem Wam, że całkiem nieźle mi to idzie. Myślałem, że formy nie mam. Jednak na e-bike'u jeżdżąc tyle czasu zdobywa się jaką, jakąś tam formę. Pomimo wszystkich krytycznych tekstów i hejterów, które słyszę dookoła, że to jest bez sensu. No jednak żadnych, żadnych zakwasów nie mam. No jak mówię, codziennie jota w jotę, wstaję sobie piąta rano, trzydzieści kilometrów. trzydzieści kilometrów robię dziennie i jest gitara. I właśnie tutaj zakończam swoje treningi. Tutaj wychodzi mi dokładnie około piętnastu kilometrów, no niecałe. Znaczy zakończałem, ale wkurza mnie jedna sprawa, bo ponieważ no, lubię jechać cały czas, a jedyna droga, która tu prowadzi, jest przez Stanowo, w którym w tej chwili trwa remont drogi i tam pobocza i tych jakieś rury kopią, coś takiego. I mnie to strasznie wkurza, bo tam lawirować, dziury jak cholera, no tam się jedzie gorzej niż w lesie, muszę wam powiedzieć w tej chwili. Więc na chwilę obecną zmieniłem swoją trasę i jeżdżę Aż dojeżdżam do zakładów Police. Ode mnie jest idealna droga rowerowa cały czas. Jadę sobie ścieżynką rowerową. Praktycznie aż do samych Polic na zakłady. Co prawda trochę tam śmierdzi, ale to nic. I tam, przy zakładach chemicznych Police, gdzie kończę swoją półmetek, że tak powiem, swojego treningu, jest szesnaście kilometrów z hakiem, więc no robię trzydzieści trzy kilometry dziennie, powiedzmy. Dobra, nie będę to zanudzał, bo to jest odcinek na, o czym innym zupełnie. Lecę teraz asfaltem. Wyjeżdżam z Zalesia znowu na główną drogę i walę na yy, Trzebież, nie, walę na Nowe Warpno i tam sobie przelecę na plażę, zobaczę, pewnie dzisiaj trochę ludzi jest, bo to sobota. No pojeżdżę tak, żeby jak najwięcej K M-u zrobić drogę. Kolejny przystanek, przejechanych dwadzieścia dziewięć kilometrów. Zobaczcie moje statystyki. Eee, widać, wpierdzieliło dziesięć amperogodzin z akumulatora, a przejechałem dwadzieścia dziewięć kilometrów. dziesięć, aha, no czyli około pięćdziesięciu paru podejrzewam, że przyjadę na mojej baterii wewnętrznej, która ma około siedemnaście amperogodzin, tak mi się wydaje. Na szczęście mam jeszcze dwie ze sobą, także spoko luz. siedemnaście, siedemnaście, tamta siedemnastka, no to jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów bym z prędkością chyba trzydzieści siedem, taką średnią jechałem. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kurde, to, to coś owalone mam. Szprychy mi trochę, kurde, grają. Będę musiał je podociągać delikatnie. Ale to już przy okazji. O Jezu. Fajnie się jedzie. Jest godzina jedenasta. Już prawie dojeżdżam do skrzyżowania na Warnołękę. I sobie polecę może nad zalew do Mirosławca. No, zobaczę, jak tam jest. W drodze powrotnej może skoczę sobie jeszcze do... Tu jest taka droga zaraz e, nowa na Wiech. Ale nie będę wjeżdżał tam do miasteczka, tylko dojadę do mostku i z powrotem, żeby więcej kilometrów nabić, żeby sprawdzić, wytestować dokładnie, jak to jest. Jest masakrycznie gorąco, masakrycznie dosłownie. Na szczęście jadę i tego nie czuję. Poczuję opaleniznę dopiero wieczorem, jak znam życie. Zobaczcie, jakie puste drogi. No coś tak akurat tam popierdziela. To może zejdę, będzie bezpieczniej. Zobaczcie, zgubiłem kurde przycisk.
No. Ten przycisk osłaniający tutaj taki jeden, dwa, nie wiem gdzie, czy w garażu. Nie wiem, gdzie on zaginął, kurde. Przycisk tam działa. Na szczęście mam drugi. Założę sobie z tamtego osłonkę tutaj. W garażu jeszcze był rano. Nie wiem, czy, czy ten pęd, kurde, powietrza go zdmuchnął, ale to niemożliwe, no. Może w garażu. Może będę miał takie szczęście i go znajdę. Dobra, lecimy dalej. I dotarłem na wybrzeże. Byłem tu już setki razy. Za każdym razem tak zarąbiście mi się podoba. Ale jest paruwa. Słuchajcie, słońca nie ma, a jest tak gorąco jak cholera. Przeleciałem trzydzieści sześć kilometrów. Ciekaw jestem, na ile starczy mi tej baterii. Teraz polecę wzdłuż wału betonką. Później wyskoczę w Warnołęce i z powrotem zrobię kółeczko, skieruję się na Nowe Warpno i na rozjeździe znowu polecę na chatę. I jak mówiłem, i jak mówiłem, e, polecę jeszcze na Ried, tą ścieżką rowerową, asfaltóweczką, do mostku, stanę, zawrócę i już będę kierował się na chatę. No i dotarłem do mostku granicznego. Jest to granica państwa, jak widzicie, już tutaj byłem. Słupek polski, słupek niemiecki i dosłownie jestem pośrodku granicy pol- polsko-niemieckiej. I przy ile przejechałem, już wam pokazuję. Proszę bardzo, przejechałem odblask, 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 o tyle. czterdzieści dziewięć kilometrów. Ten wskaźnik pokazuje mi pół baterii, to jest bzdurą totalną. A tutaj mamy trzynaście i siedem. trzynaście i siedem, czyli szesnaście przecinek trzy ampery, amperogodziny. Poszło się czesać. No, myślałem, że kurde przejadę z pięćdziesiąt kilometrów, a tu widzę, że wyjdzie chyba ciut więcej nawet, co mnie kurde bardzo cieszy. Nic, powoli będę już leciał. Następny test, jaki zrobię, to zrobię test przy prędkości około trzydziestu na godzinę. No, pogoda się trochę tak chmurkuje. Jakieś takie dziwne niebo, jakby miało padać. Trzeba to powoli chyba zmykać do domu.
No i w końcu mi odcięło napięcie. Odcięło mi napięcie, już wam pokazuję przy... Znaczy odcięło, zaczęła bateria tam migać, o tutaj. pięćdziesiąt trzy kilometry, tutaj mi się zresetowało, bo się bateria rozłączył chyba B M S napięcie, ale było dwanaście przecinek dwa. Tak, dwanaście przecinek dwa amperogodziny zostało, było trzydzieści, czyli siedemnaście przecinek osiem, no to by się zgadzało. siedemnaście przecinek osiem amperogodziny wpierdzieliło mi na pięćdziesiąt trzy kilometry. Możecie sobie poobliczać, jak to tam wychodzi na kilometr. Prędkość, jaką jechałem, prędkość średnia, widzicie? Average trzydzieści kilometrów na godzinę, no maksymalnie czterdzieści sześć. No, średnia prędkość trzydzieści. Ale to jest taka, wiecie, no troszeczkę oszukana. Ja jechałem generalnie trzydzieści pięć, minimum trzydzieści pięć na godzinę. No to jest oszukana z tego względu, że czasami też rowerkiem jechałem mniej, bo to w lesie jechałem, jak widzieliście, był taki tryb mieszany. Powiedzmy średnia prędkość w trybie mieszany trzydzieści na godzinę, siedemnaście przecinek osiem amperogodziny na pięćdziesiąt trzy kilometry. Takie są fakty. Ciekaw jestem przy prędkości trzydzieści na godzinę. Tak, ustawić maksymalną prędkość na trzydzieści i w tym momencie zobaczyć, ile da się wycisnąć. Już robiłem taki test. Uff, właśnie na tym jazda na tempomacie, taki jest odcinek jazda na tempomacie. Ale już kurde nie pamiętam, czy to tym silnikiem, czy tym mniejszym. Mniejsza o to, zrobię to jeszcze raz na tym, ale na jeździe na samej manetce i mówię, i na manetka plus tempomat zrobimy kolejny test. A dzisiaj już lecę w chatę, wyrąbałem całą baterię. Widzieliście, jak wygląda ten test. Piszcie mi w komentarzach, jakie testy by chcielibyście, żebym zrobił. To zrobię. Jeżeli tylko dam radę, to zrobię, nie ma problemu. Jestem chętny jak najbardziej za. Trochę deszcz mnie złapał, ale już rozwiały się chmury, już pokropiło troszeczkę. I już jest ok. Dobra. Bateria wyrąbana, tyle przejechałem. Test zrobiłem taki, jak chciałem. Także dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Jak się podobało, zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś nowy i koniecznie kliknij dzwoneczek tam na dole, to dostaniesz powiadomienie o każdym nowym odcinku pojawiającym się na moim kanale. A dzisiaj to było wszystko. I patrzcie, prawie bym w pająka wszedł. Jeszcze raz dzięki, że byliście ze mną i trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!